Hej kochani, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Wiele osób po przeczytaniu tytułu odcinka może się przerazić, jak to przecież, o czym ona tu będzie mówić, czy każdy z nas jest powołany do tego samego i tak dalej, przecież niektórzy do samotności. Otóż proszę wysłuchać cały odcinek i dopiero wtedy się wypowiadać. Możemy w komentarzach popisać. Chcąc w ogóle skupić się na tradycyjnym podziale ról społecznych, pan Jacek Pulikowski mówi, że warto sięgnąć w ogóle do źródła, do Biblii i do Księgi Rodzaju, w której można odnaleźć opis stworzenia człowieka, zarówno mężczyzny, jak i kobiety. Warto zwrócić uwagę na początki rasy ludzkiej i płciowości. Już sam fragment mężczyznom i kobietom stworzył ich, właśnie z Księgi Rodzaju, wyraźnie akcentuje płciowość i pewien podział, który ma służyć w określonym celu. Jeśli Bóg stworzył właśnie kobietę i mężczyznę, to rzecz jasna to nie był przypadek, to był pewien zamysł, pewien plan właśnie na człowieka. Myślę, że tutaj od razu należy podkreślić, na samym początku tego odcinka, w człowieczeństwie jesteśmy absolutnie równi. Nie ma czegoś takiego, że jakaś płeć jest ważniejsza. Nikt nie jest ważniejszy, tylko po prostu wyraz naszego człowieczeństwa poprzez ciało jest inny. Jesteśmy przeznaczeni do innych ról i też dlatego tak bardzo się różnimy od siebie. Można powiedzieć, że jesteśmy wyposażeni na te dwa różne sposoby, by właściwie wykonywać właśnie, by właściwie spełniać nasze powołanie, kobiece i męskie. Jan Paweł II mówił, że to są dwa sposoby bycia ciałem, dwa różne sposoby o bardzo jasnym przeznaczeniu. Mężczyzna został wyposażony tak, by mógł być ojcem, natomiast kobieta, żeby mogła być matką. W książce pana Jacka Pulikowskiego Warto być ojcem mamy takie mega zaskakujące zdanie, wprost tam zostało napisane, że właśnie każdy mężczyzna i każda kobieta została stworzona właśnie do tego. I tutaj od razu należy zaznaczyć, w ogóle rozpocząć w sumie od tego, od definicji macierzyństwa i definicji ojcostwa. Inaczej moglibyśmy się naprawdę totalnie zagubić, bo o co tutaj chodzi? Przecież tak jak wspomniałam, niektórzy są do samotności stworzeni, nie każdy przecież może być matką, też nie każdy może być ojcem, nie każdy stworzony jest do małżeństwa. Więc o co tutaj w ogóle chodzi? Jak na przykład kobieta idzie do zakonu, wybiera taką drogę, to jak on niby ona ma być matką? W powszechnym rozumieniu ojcostwo i macierzyństwo łączymy od razu z fizycznym rodzeniem i wychowywaniem dzieci. Co ciekawe, macierzyństwo w rozumieniu szerszym to szerzenie miłości w świecie, to dawanie, to troska, co jest podstawowym zadaniem kobiety, która z natury jest dużo bardziej wrażliwa, dostrzega różne szczegóły, jest bardziej taka subtelna, empatyczna niż facet, jest też dużo bardziej uczuciowa. Natomiast ojcostwo w szerszym rozumieniu to troska o życie od samego poczęcia. Jest to również udział w wychowaniu, troska o byt i dawanie przykładu dojrzałej postawy chrześcijańskiej. Swoim życiem, czyli właśnie świadectwo. Myślę, że teraz warto przedstawić sylwetki osób, którym udało się to zrobić, które właśnie nie zakładając swojej rodziny, wypełniały to ojcostwo i macierzyństwo idealnie, można by powiedzieć. Świetnym przykładem jest matka Teresa z Kalkuty. Zobaczcie, ona nie miała swoich rodzonych dzieci, a była matką dla biednych, dla chorych, dla tych odrzuconych. Szerzyła miłość w świecie, w którym no tak bardzo jej brakuje. Ona była z tymi umierającymi, ona ich nie zostawiła. I w sumie to oprócz takiego matkowania na co dzień, Założyła też Zgromadzenie Misjonarek Miłości i to dzieło w sumie trwa do dzisiaj. Natomiast przykładem ojca jest święty Jan Paweł II, który też mimo tego, że nie miał swoich rodzonych dzieci, jak najbardziej właśnie zasługuje na to miano ojca. Osobiście angażował się w obronę życia, nie tylko chroniąc kobiety i ich dzieci przed aborcją, ale też później troszczył się o to, żeby miały potem godne życie właśnie po porodzie. Nie tylko, żeby nie zabić, ale potem też zatroszczył się o to, co dalej. Jak dobry ojciec też wychowywał młodzież. Na przykład zainicjował Światowe Dni Młodych i do tego jak nikt angażował się w pracę na rzecz rodziny i to w sumie jest taka charakterystyczna cecha właśnie pontyfikatu świętego Jana Pawła II. Zobaczcie, czyli to jest tak, że właśnie macierzyństwo i ojcostwo nie tylko się wiąże z tym właśnie rodzicielstwem, z tym fizycznym rodzeniem dzieci i wychowywaniem, to jest to szersze rozumienie, jakby pokazuje nam zupełnie inną perspektywę. Jeśli to zrozumiemy, to wtedy widzimy, że w sumie każda kobieta i właśnie w sumie każdy mężczyzna powinien być właśnie ojcem i ona powinna być matką. I wtedy to się nie kłóci. Podsumowując, wiemy, do czego został przeznaczony facet, do czego została stworzona kobieta i wiemy też, że w człowieczeństwie absolutnie jesteśmy równi, tylko że wyraz naszego człowieczeństwa przez ciało jest inny. Już wkrótce odcinek o cechach kobiecej i cechach męskiej duszy, to myślę, że będzie mega, mega ciekawe i ważne, zarówno czego jedna strona, jak i druga potrzebuje. I też już wkrótce dalej o tradycyjnym modelu rodziny. Serdecznie zapraszam też na Instagram, na którym też dopełniam różne treści, różne wpisy i rolki też są tam z różnymi o czystości na przykład, z różnymi tematami. Zapraszam serdecznie.